Cześć, witam na swoim kanale. W tym odcinku sobie porozmawiamy o pozwie w trybie wyborczym. Trwa akurat kampania wyborcza i takich procesów wyborczych możemy mieć teraz całkiem sporo, a to jest idealna okazja, żeby o tym porozmawiać, bo właśnie już mamy za sobą taki jeden pozew złożony w trybie wyborczym i już sąd nawet wypowiedział się w tej sprawie. O co tutaj chodzi? Otóż ten proces wyborczy w trybie wyborczym został określony w artykule sto jedenastym Kodeksu Wyborczego. To jest specjalny, odrębny tryb postępowania. Krótko mówiąc, jeżeli jakiś polityk kłamie w trakcie kampanii wyborczej, to zainteresowany komitet wyborczy, najczęściej przeciwnika, to może złożyć pozew w trybie wyborczym. Taki pozew składa się do sądu okręgowego. Jest rozpatrywany już w ciągu dwudziestu czterech godzin od momentu wpływu. Natomiast taki pozew nie ogranicza się jedynie do wypowiedzi, o czym wskazuje artykuł sto jedenasty, paragraf pierwszy, zgodnie z którym właśnie jeżeli rozpowszechniane, w tym również w prasie, materiały wyborcze, w szczególności plakaty, ulotki i hasła, a także wypowiedzi lub inne formy prowadzonej agitacji wyborczej zawierają informacje nieprawdziwe, kandydat lub pełnomocnik wyborczy zainteresowanego komitetu wyborczego ma prawo wnieść do sądu wniosek o wydanie orzeczenia i mamy sześć różnych orzeczeń. Po pierwsze, zakaz rozpowszechniania takiej informacji. Po drugie, w przypadku materiałów wyborczych zawierających takie informacje. Po trzecie, nakazanie sprostowania takich informacji. Po czwarte, nakazania publikacji odpowiedzi na stwierdzenia naruszające dobra osobiste. Po piąte, nakazanie przeproszenia osoby, której dobra osobiste zostały naruszone. No i po szóste, nakazanie uczestnikowi tego postępowania, czyli takiej stronie, która rozpowszechnia takie nieprawdziwe informacje, wpłacenia kwoty do stu tysięcy złotych na rzecz organizacji pożytku publicznego. Jak widać, zasadniczo charakter takich roszczeń nie różni się za bardzo od tego, co mamy w takim zwykłym pozwie o ochronie dóbr osobistych, natomiast jest to rozpatrywane już w czasie dwudziestu czterech godzin, a to jest rozprawa wyznaczana w tym czasie, no co też ma swoje uzasadnienie, że normalnie procesy trwają latami, a tutaj mamy po prostu taki ekspres, można było powiedzieć lux torpedę. I to nie tylko jak na standardy polskie, ale na standardy światowe. No uzasadnienie jest tego po prostu takie, że rozpowszechnianie kłamstw podczas kampanii wyborczej no jest szczególnie szkodliwe. No i czekanie z taką sprawą, aż sąd wyda orzeczenie w normalnym takim trybie rok, dwa czy tam trzy lata, no to byłoby po prostu nawet bezcelowe, bez sensu, bo i tak zaraz będą wybory. Tak jak powiedziałem, sąd rozpoznaje taki wniosek w ciągu dwudziestu czterech godzin w tak zwanym trybie nieprocesowym. Sąd może rozpoznać sprawę w przypadku usprawiedliwionej nieobecności wnioskodawcy lub uczestnika postępowania, którzy o terminie rozprawy zostali prawidłowo powiadomieni. Postanowienie takie kończące postępowanie sąd doręcza niezwłocznie wraz z uzasadnieniem osobie zainteresowanej, osobie zainteresowanej, czyli temu pełnomocnikowi wyborczemu, czyli takiemu kandydatowi lub jego pełnomocnikowi wyborczemu.
I zobowiązanemu do wykonania takiego orzeczenia, czyli jego przeciw. Mam zachowane postępowanie dwuinstancyjne. Na takie postanowienie sądu okręgowego przysługuje zażalenie do sądu apelacyjnego, natomiast je się składa również w terminie dwudziestu czterech godzin. I na tym się kończy, bo od postanowienia sądu apelacyjnego już nie przysługuje skarga i polega ono na natychmiastowemu wykonaniu. Więc jak tutaj widać, wpływa pozew, w ciągu dwudziestu czterech godzin sąd go rozpoznaje, zapoznaje się z tymi informacjami, które zarzuca się ich nieprawdę, wydaje postanowienie i cyk. Publikacja takiego sprostowania, odpowiedzi lub przeprosin następuje najpóźniej w ciągu czterdziestu ośmiu godzin na koszt zobowiązanego. Także w orzeczeniu sąd wskazuje taki typ prasy w rozumieniu właśnie ustawy prawo prasowe, w której ma nastąpić publikacja oraz taki termin publikacji. Także w razie odmowy lub niezamieszczenia sprostowania, odpowiedzi lub przeprosin w sposób określony w postanowieniu sądu, sąd może zarządzić ich publikację na koszt zobowiązanego. No i swoją drogą zgadnijcie, kto przegrał ten pierwszy proces wyborczy w trakcie obecnej kampanii. Mała podpowiedź. Przedstawiciel tej partii używał cytatu: Ciemny lud to kupi.